Cześć, z tej strony Edyta, Zakręcony wege obiad. Jak widzicie, mam przed sobą rzodkiewki moje z ogródka, umyte, ozonowane. Chciałam Wam dzisiaj pokazać przepis właśnie z użyciem rzodkiewek. Będzie to po pierwsze mizeria, o ile można mówić o mizerii rzodkiewkowej, chociaż jeśli przyjmiemy, że jest to pewien sposób na <laughs> warzywa, a nie ogórki, to dlaczego nie? Jeśli Wam się nie podoba ta nazwa, zawsze możecie to nazwać po prostu sałatką z rzodkiewki. A drugi sposób będzie na wykorzystanie tych pięknych liści. Najpierw muszę poodkrawać rzodkiewki. Odkrawając rzodkiewki, od razu będę odkrawała korzonki. Od razu też pozbywam się żółtych, brzydkich liści i sprawdzam, czy rzodkiewki nie mają robaków. Bo to są ekologiczne rzodkiewki, więc może się tak zdarzyć, że jakiś robaczek tu będzie. Te liście rzodkiewki można oczywiście wykorzystać na różne sposoby. Już kiedyś Wam pokazywałam pesto z liści rzodkiewek. Można też je dodać do zupy. Ostatnio też na fanpage'u robiłam pastę z dziczyzny, czyli z dzikich liści. I też tam były liście rzodkiewki. Takie liście zazwyczaj mają dużo więcej witamin niż korzeń, który jest w ziemi. Więc jeśli macie swoje rzodkiewki albo kupujecie gdzieś ekologiczne, a jeszcze dodatkowo macie ozonator, to wykorzystujcie te liście jak najczęściej. Tak samo jeśli chodzi o liście kalarepy, liście kalafiora, brokuła. Taką mizerię rzodkiewkową możecie oczywiście przygotować również z dodatkiem ogórków. Tak naprawdę najtrudniejszą częścią i najwięcej zajmującą czasu w tym przepisie jest samo obieranie liści rzodkiewek i korzonków. Reszta już pójdzie szybko i sprawnie. Ja też robię dla klientów pyszną zupę rzodkiewkową. Może być ona postna, ale oczywiście nie musi, bo można dodać też do niej kaszy, dobrej jakości oleju. Ale to jest fajny przepis, jeśli macie dużo rzodkiewek w ogródku, nie wiecie, co z nimi zrobić. Można też oczywiście zrobić na przykład kiszone rzodkiewki, które są przepyszne. Nie wiem, czy już pokazywałam przepis na kiszone rzodkiewki, muszę sprawdzić, ale robi się je dokładnie tak samo jak ogórki małosolne. I teraz rzodkiewki pokroję na plasterki. Można to zrobić ręcznie, można to zrobić przy pomocy mandoliny albo przy pomocy robota. Ja zrobię to najszybciej, czyli przy pomocy robota. Już rzodkiewki mam w plasterkach. Oczywiście od Was zależy i od tego, jak lubiliście, jak lubicie jeść mizerię, czy dodacie na przykład tutaj koperku, szczypiorku, bo też się spotykam z takimi przepisami, czy po prostu zjecie tylko je z solą i ze śmietaną. Dodam na początek Pół łyżeczki soli, żeby nie przesadzić. Nie będę dodawała szczypiorku, bo rzodkiewka jest już dosyć ostra. Dla złagodzenia można dodać ogórka, ale ja ogórka chcę wykorzystać do innego celu. Można te rzodkiewki trochę tak wydusić w rękach, żeby puściły sok. Pieprzu też nie będę dawała. To będzie taka bardzo podstawowa rzodkiewkowa mizeria, ale dam za to kokosową śmietanę i po prostu dobrze wymieszam. Jeśli chcecie, to możecie oczywiście na przykład te liście drobno pokroić bez łodyżek i również je wkroić do rzodkiewki. Są wystarczająco słone, więc nie będę więcej dodawała. I pokażę Wam teraz, jaki mam plan na resztę rzodkiewek, czyli na liście. Potrzebny mi będzie do tego blender. Ja użyję mojego nowego G21 Perfection. Wrzucę te dwa ogórki, pokroję je tylko. One są ze skórą, bo też są ozonowane. Wrzucę liście, no może nie wszystkie, część można odłożyć. Na następny koktajl dodam awokado. Powiedzmy, że było to jedno małe awokado, bo miało jakieś plamki i musiałam je wykroić. Do tego też oczywiście szczyptę soli, żeby był smaczniejszy. Można dodać też jarmuż na przykład, ale tych liści zielonych mi wystarczy. I teraz muszę zalać go wodą. Mam przygotowaną w czajniku. Żeby jeszcze go podkręcić, dodam ząbek czosnku. Jeszcze go chwilę pomielę, ale sprawdzę, czy jest wystarczająco słony. Ja nie lubię czuć zielonych liści kawałków. Jeszcze mu trochę soli brakuje. I powiem Wam, że dodam chyba wszystkie te liście od razu. A co? Niech będzie jeszcze bardziej rzodkiewkowy. Na razie jest taki mało rzodkiewkowy. I doleję sobie odrobinę chlorofilu. Będzie miał trochę miętowy smak i jeszcze więcej witamin. Jeśli lubicie też mieszać ze sobą smaki, możecie dodać do tego banana. Teraz jest odrobinę gorzki, poprzednio taki nie był. Ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. Jeśli wy macie wyzwania jakieś z takim trochę gorzkim smakiem, to dajcie po prostu mniej liści. I zobaczcie, wykorzystałam całą rzodkiewkę, zrobiłam sobie pyszną mizerię i koktajl na śniadanie. Wszystkiego dobrego. Będzie mi miło, jeśli zalajkujecie film, skomentujecie, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, będzie mi miło, jeśli to zrobicie. Wszystkiego dobrego i zapraszam Was w poniedziałek, środa i niedziela o godzinie 19 na live na Facebooku, na Akademię Kuchni Roślinnej. Cześć!